W uzdrowiskowej części Jeleniej Góry na ostatni majowy weekend przygotowano ciekawe wydarzenia. Pierwszym z nich będzie piąty festyn przeciwko dyskryminacji i wykluczeniu społecznemu osób niepełnosprawnych.
Festyn odbywać się będzie na Placu Piastowskim. W ciągu Placu Piastowskiego będą wystawione stoiska organizacji i pracodawców, którzy działają w obszarze niedostosowania i wykluczenia społecznego.
Podczas festynu będzie można więc nawiązać kontakty z pracodawcami oferującymi zatrudnienie dla osób niepełnosprawnych. Natomiast gry i zabawy dla dzieci mają odbywać się w muszli koncertowej w Parku Zdrojowym. Festyn jest organizowany wspólnie ze Zdrojowym Teatrem Animacji.
Nasze święto odbywa się pod hasłem Uśmiechnij misie. W związku z tym oczywiście będą misie przed teatrem, będą gry i zabawy teatralne oczywiście. Zapraszamy wszystkich o godzinie dziesiątej trzydzieści do jedenastej trzydzieści właśnie festyn, zabawy, a potem spektakl Spróbuj próby, czyli prawdziwa historia o sztuce reżyserii Czerwonym Kapturku. To jest nasza najnowsza premiera, lekcja teatralna numer trzy z takiego edu- cyklu edukacyjnego. Po południu znowu od czternastej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści część dalsza festynu. Będzie można spróbować animować lalkami, będzie można wykonać własną lalkę, będą konkursy rysunkowe, będzie mała rekwizytornia dla, dla najmłodszych tutaj w teatrze, więc będzie można przymierzyć kostium teatralny, a o godzinie siedemnastej Mój przyjaciel wampir, historia o małym wampirku Rydygierze i przyjaźni między wampirami a ludźmi.